Każdy Amerykanin ma udział w ogromnym rachunku, niezależnie czy o tym wie. Dług narodowy Stanów Zjednoczonych osiągnął oszałamiający poziom trzydziestu siedmiu bilionów dolarów i wciąż rośnie dzięki nowym ustawom, które mogą dodać kolejne biliony. W porównaniu z tym saldo twojej karty kredytowej to drobne. Co oznacza posiadanie tak dużego długu? Jak to na nas wpływa? A czy spłacenie tego długu rozwiązałoby problemy gospodarki? A może mogłoby to nawet pogorszyć sytuację? Przyglądamy się największemu na świecie długowi w dzisiejszym odcinku The Infographics Show. Co by było, gdyby Stany Zjednoczone Ameryki spłaciły trzydzieści siedem bilionowy dług? Aby zrozumieć, jak naprawić problem zadłużenia, ważne jest, by najpierw zrozumieć, dlaczego w ogóle je mamy. To proste. Zbyt wysokie wydatki rządowe przy zbyt niskich wpływach z podatków. Jest też bardziej skomplikowana odpowiedź, która dotyczy tego, na co rząd Stany Zjednoczone Ameryki wydaje pieniądze i dlaczego. Budżet Stany Zjednoczone Ameryki obejmuje wydatki obowiązkowe i uznaniowe. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku czterdzieści siedem procent wydatków uznaniowych, czyli czternaście przecinek osiem procent budżetu rządu, przeznaczono na obronność. Sztokholmski Międzynarodowy Instytut Badań nad Pokojem oszacował wydatki na obronność na dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem miliardów dolarów, a budżet kongresowy na osiemset pięćdziesiąt miliardów dolarów. Stockholm International Peace Research Institute zalicza pewne wydatki do obronności, które Biuro Budżetowe Kongresu umieszcza w innych częściach budżetu. Jak ogromne jest trzydzieści siedem bilionów dolarów? Cóż, to więcej niż łączne budżety obronne dziewięciu kolejnych największych wydawców na wojsko, w tym Chin, które w tym samym roku wydały tylko trzysta czternaście miliardów dolarów. Stany Zjednoczone Ameryki przeznaczają ogromne środki na obronność, by utrzymać pozycję największej potęgi militarnej, lecz to nie jest ich największy wydatek. To główna część wydatków uznaniowych, nad którymi Kongres co roku głosuje. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ubezpieczenia społeczne stanowiły dwadzieścia dwa procent budżetu, jeden przecinek pięć bilionów dolarów, a Medicare dwanaście procent, osiemset trzydzieści dziewięć miliardów dolarów. Ubezpieczenia społeczne to wydatki obowiązkowe uchwalane przez Kongres na wiele lat. Wydatki obowiązkowe stanowią dwie trzecie rocznego budżetu, mniej więcej w zależności od roku. Zaletą wydatków obowiązkowych jest to, że nie muszą one być zgodne z wcześniej ustalonymi limitami budżetowymi, narzuconymi przez Kongres, jak to ma miejsce w przypadku wydatków uznaniowych. Przynajmniej teoretycznie tak powinno być. Programy z wydatkami obowiązkowymi mają jasne zasady kwalifikacji. Każdy spełniający warunki otrzymuje rządowe pieniądze lub świadczenia. Więc w czasach recesji lub innego kryzysu narodowego Kongres nie musi w pośpiechu przydzielać nagle dużo więcej pieniędzy ludziom, tylko osoby potrzebujące pomocy rządu mogą ją otrzymać natychmiast. Minusem jest to, że nie da się przewidzieć, ile rząd ostatecznie wyda na te programy.
Drugim największym wydatkiem jest Medicare, wydatki obowiązkowe, a Pentagon, wydatki uznaniowe, zajmuje trzecie miejsce. Medicare to zwykle drugi co do wielkości wydatek w budżecie Stany Zjednoczone Ameryki. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku drugim największym wydatkiem budżetu Stany Zjednoczone Ameryki stały się odsetki od długu narodowego, wynoszące osiemset osiemdziesiąt jeden miliardów dolarów. Biorąc pod uwagę, że całkowite wydatki rządu Stany Zjednoczone Ameryki w tym roku wyniosły sześć przecinek osiem biliona dolarów, oznacza to, że płatności odsetkowe stanowiły prawie trzynaście procent całego budżetu, a Biuro Budżetowe Kongresu uważa, że ta liczba będzie się jeszcze bardziej pogarszać. W dwa tysiące dwudziestym piątym rok Biuro Budżetowe Kongresu prognozuje odsetki na dziewięćset pięćdziesiąt dwa miliardy dolarów, a w dwa tysiące trzydziestym czwartym rok mogą wzrosnąć do jeden przecinek siedem biliona dolarów. Jeśli uważasz, że to najgorszy scenariusz, musimy cię rozczarować. To prognoza dość optymistyczna. Prognoza Biura Budżetowego Kongresu opiera się na założeniu, że krótkoterminowe stopy procentowe nie tylko pozostaną niskie, ale nawet spadną. Jeśli stopy procentowe się nie zmienią lub wzrosną, Stany Zjednoczone zapłacą dużo więcej odsetek. Jak doszło do tego, że Stany Zjednoczone zaciągnęły aż trzydziestosiedmiobilionowy dług? Stany Zjednoczone łatwo zgromadziły ogromny dług, wydając znacznie więcej niż otrzymują co roku. Jedni twierdzą, że to przez niższe podatki dla najbogatszych, inni wskazują na wysokie wydatki rządowe. Obie strony mają częściowo rację. Ponieważ Stany Zjednoczone, podobnie jak wiele krajów zachodnich, mają problem starzejącego się społeczeństwa, wypłaty z zabezpieczenia społecznego rosną, podczas gdy liczba osób pracujących, które mogłyby je utrzymać, maleje w stosunku do całej populacji. Ludzie mają mniej dzieci i żyją dłużej niż kiedykolwiek wcześniej, dzięki postępom medycyny. Mediana wieku w Stany Zjednoczone Ameryki wzrosła z trzydziestu lat w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku do trzydziestu osiem przecinek dziewięć w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Liczba Amerykanów w wieku sześćdziesiąt pięć plus kwalifikujących się do ubezpieczenia społecznego wzrośnie z pięćdziesięciu ośmiu milionów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do osiemdziesięciu dwa miliony w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. To wzrost o czterdzieści siedem procent. Według Pew Research Center liczba osób w wieku produkcyjnym w Stany Zjednoczone Ameryki wzrośnie ze sto osiemdziesiąt sześć milionów w dwa tysiące piątym rok do dwieście pięćdziesiąt pięć milionów w dwa tysiące pięćdziesiątym rok. To tylko trzydziestosiedmioprocentowy wzrost w znacznie dłuższym okresie czasu, co oznacza mniejszą stopę wzrostu niż w przypadku całej populacji. I jest jeden ogromny problem z tą prognozą. Około osiemdziesiąt dwa procent oczekiwanego wzrostu populacji ma pochodzić z imigracji, a nie z urodzeń. To znaczy, że przy zaostrzeniu polityki imigracyjnej wzrost liczby osób w wieku produkcyjnym może całkiem się zatrzymać. Jeśli tak się stanie, to zła wiadomość dla systemu ubezpieczeń społecznych. Będzie mniej pracowników wpłacających składki, więcej emerytów pobierających świadczenia i system pod poważną presją.
W ostatnich dwóch dekadach wydatki rządowe w Stanach Zjednoczonych gwałtownie wzrosły z powodu kryzysów, takich jak krach dwa tysiące ósmego i odbudowa po pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku. W obu przypadkach administracje wprowadziły duże pakiety stymulacyjne, by utrzymać obywateli i firmy finansowo. W odpowiedzi na kryzys finansowy uchwalono program Troubled Assets Relief, program wart siedemset miliardów dolarów dla stabilizacji instytucji finansowych oraz ustawę American Recovery and Reinvestment Act, wartą siedemset osiemdziesiąt siedem miliardów dolarów na pomoc, ulgi podatkowe i infrastrukturę. Według U S A Spending kropka gov od dwa tysiące dwudziestego roku wydano cztery przecinek siedem biliona dolarów w odpowiedzi na pandemię. To finansowanie obejmuje wiele agencji, między innymi małe firmy, pracę, sprawy weteranów i programy zdrowotne. Podczas gdy wydatki rządowe gwałtownie wzrosły, aby poradzić sobie z nowymi programami i kryzysami, podatki systematycznie spadały. Na początku lat pięćdziesiątych najwyższa stawka podatku dochodowego wynosiła dziewięćdziesiąt jeden procent, co oznaczało, że dochód powyżej określonego progu, około dwustu tysięcy dolarów wtedy, czyli dwóch milionów dzisiaj, był opodatkowany według tej stawki, ale dzięki odliczeniom i lukom prawnym najbogatszy jeden procent płacił efektywną stawkę podatkową wynoszącą zaledwie czterdzieści dwa procent. Na początku lat dwutysięcznych dwudziestych najwyższa stawka podatku dochodowego wynosiła trzydzieści siedem procent, ale faktyczna po odliczeniach i lukach dla najbogatszego jeden procent spadła do dwadzieścia sześć do dwudziestu ośmiu procent. W okresie największego zapotrzebowania na pieniądze rząd Stany Zjednoczone Ameryki dostawał ich mniej niż zwykle. W dwa tysiące dwudziestym czwartym rok rząd Stany Zjednoczone Ameryki wydał sześć przecinek osiem biliona dolarów, a dochody podatkowe wyniosły cztery przecinek dziewięć biliona, co dało deficyt jeden przecinek dziewięć biliona dolarów. To oznacza wydatki rzędu dwadzieścia trzy przecinek cztery procent produkt krajowy brutto, przy wpływach jedynie siedemnaście przecinek jeden procent produkt krajowy brutto. Stosunek wydatków do produkt krajowy brutto jest istotny, o czym wkrótce powiemy. Nawet trzecioklasista zauważyłby problem z tymi liczbami. To jednak nie zaczęło się w zeszłym roku. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do dwa tysiące dwudziestego czwartego średni deficyt budżetowy Stany Zjednoczone Ameryki wynosił około trzy przecinek osiem procent. W dwa tysiące dwudziestym roku liczba ta gwałtownie wzrosła do rekordowych czternaście przecinek siedem procent napędzana wydatkami podczas pandemii na wsparcie osób i firm w lockdownach. Deficyty są normą, ale rzadko bywała nadwyżka, jak za prezydentury Billa Clintona podczas boomu gospodarczego. Stany Zjednoczone Ameryki miały nadwyżkę zero przecinek osiem procent w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, jeden przecinek trzy procent w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym i dwa przecinek trzy procent w dwa tysiące roku.
Koniec lat dziewięćdziesiątych był chyba ostatnim okresem, kiedy świat nie wydawał się być w ogniu. Problem polega na tym, że stosunek długu do produkt krajowy brutto przyspiesza wykładniczo w ciągu ostatnich piętnastu lat. W dwa tysiące dziewiątym roku wzrósł do siedemdziesiąt pięć przecinek osiem procent, by walczyć z kryzysem finansowym. Choć to wysoki poziom, w dwa tysiące dwunastym roku stosunek długu do produkt krajowy brutto wyniósł dziewięćdziesiąt trzy przecinek sześć pięć procent, a według Trading Economics w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku osiągnął sto dwadzieścia cztery przecinek trzy procent. Więc po prostu spłaćmy ten dług. Zacznijmy oszczędzać, robić dodatkowe wpłaty, cokolwiek będzie potrzebne, bo obecnie dług wynosi około sto sześć tysięcy sześćset trzydzieści siedem na osobę w Stanach Zjednoczonych, a założymy się, że to więcej niż przeciętny Amerykanin ma na swoim koncie bankowym. Wierzcie lub nie, ale w optymistycznym roku dwa tysiące ludzie wierzyli, że realnie można spłacić dług Stanów Zjednoczonych. Już w dwa tysiące dwunastym roku przez trzy lata utrzymywała się nadwyżka budżetowa, a dług wynosił około pięć przecinek sześćdziesiąt siedem biliona, co wydawało się wtedy możliwe do opanowania w porównaniu z obecnym zadłużeniem. Ale kiedy ekonomiści zaczęli modelować, co mogłoby się stać, gdyby cały dług Stanów Zjednoczonych został spłacony, wyniki okazały się wręcz katastrofalne. I to nie tylko dla Stanów Zjednoczonych, ale dla całego świata. Ponieważ podobnie jak zakupoholik, Stany Zjednoczone w pewnym sensie potrzebują tego długu, żeby funkcjonować, ponieważ jest on powiązany z obligacjami skarbowymi. Stany Zjednoczone Ameryki. Obligacje skarbowe uchodzą dziś za jedne z najbezpieczniejszych inwestycji. Tak bezpieczne, że banki na całym świecie kupują obligacje skarbowe o wartości setek miliardów dolarów. Są uważane za świetne miejsce do przechowywania pieniędzy bez ryzyka ich utraty, a przy okazji można na nich zarobić trochę odsetek. Dotyczy to nie tylko banków na świecie, ale też instytucji w Stany Zjednoczone Ameryki. Ponieważ okazuje się, że ponad dwie trzecie publicznego długu Stanów Zjednoczonych jest w posiadaniu krajowych podmiotów, co na koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wynosiło dwadzieścia przecinek trzy biliona dolarów. Największym posiadaczem długu publicznego jest Rezerwa Federalna z cztery przecinek pięć biliona dolarów, a także fundusze inwestycyjne emerytalne, w tym Social Security, rządy stanowe, lokalne i firmy ubezpieczeniowe. W rzeczywistości Social Security to kolejny duży posiadacz długu narodowego, prawie trzy biliony dolarów, ponieważ pieniądze otrzymywane od pracowników i pracodawców są inwestowane w obligacje skarbowe, dzięki czemu mogą przynosić odsetki i być bezpiecznie przechowywane, aż ludzie będą musieli pobrać swoje świadczenia z Social Security. Najwięksi zagraniczni posiadacze długu Stany Zjednoczone Ameryki to Japonia, Chiny z siedmiuset pięćdziesięcioma dziewięcioma miliardami dolarów oraz Wielka Brytania z siedmiuset dwudziestoma trzema miliardami dolarów.
To logiczne, że Rezerwa Federalna posiada większość długu Stany Zjednoczone Ameryki, bo odpowiada za ceny i inflację. Robi to między innymi kontrolując podaż pieniądza, utrzymując papiery skarbowe i ustalając stopy procentowe. W samych Stanach Zjednoczonych stopy procentowe dotyczące wielu rzeczy niezbędnych dla nowoczesnej, sprawnie funkcjonującej gospodarki, takich jak kredyty hipoteczne, są również powiązane ze stopami procentowymi obligacji skarbowych. Fed kupuje i sprzedaje papiery skarbowe, by osiągnąć docelową stopę funduszy federalnych, oprocentowanie, po jakim banki pożyczają sobie pieniądze, by spełnić wymogi rezerwowe. Stopa funduszy federalnych staje się nieoficjalnym minimalnym oprocentowaniem, jakie banki mogą ustalać dla pożyczek. Kupując papiery skarbowe, nabywasz część długu Stanów Zjednoczonych. Zakładasz, że gospodarka Stany Zjednoczone Ameryki pozostanie silna i kraj będzie spłacał zobowiązania, nie ogłaszając niewypłacalności. Więc jeśli spłacisz dług narodowy, całkowicie pozbywasz się papierów skarbowych. Wkrótce zobaczysz, dlaczego to większy problem niż myślisz, ale najpierw warto zaznaczyć, że spłata długu ma też zalety. Co najważniejsze, Stany Zjednoczone mogłyby wykorzystać te osiemset osiemdziesiąt jeden miliardów dolarów, które płacą w odsetkach, na inne rzeczy takie jak szkoły, drogi i lepsze programy społeczne dla swoich obywateli. Wysokie zadłużenie państwa szkodzi nie tylko budżetowi rządu, ale także uderza w przedsiębiorstwa. Rosnące zadłużenie podnosi stopy procentowe i zwiększa koszty pożyczania. Biuro Budżetowe Kongresu podaje, że każdy dolar wzrostu deficytu federalnego obniża inwestycje średnio o zero przecinek trzydzieści trzy dolara, a w niektórych branżach nawet o zero przecinek pięć dolara. Spłacenie długu nie tylko zrównoważyłoby budżet, ale mogłoby również uwolnić gwałtowny wzrost rozwoju biznesu i inwestycji w całym kraju. Według Stefana Kyle'a, profesora ekonomii stosowanej i zarządzania na Uniwersytecie Cornella, rosnący dług publiczny powoduje wzrost stóp procentowych, gdyż deficyty stymulują gospodarkę. Rezerwa Federalna podniesie stopy procentowe, aby utrzymać inflację pod kontrolą. Stopy procentowe mają wpływ na większość spraw finansowych. Laboratorium Budżetowe Uniwersytetu Yale zbadało tę sprawę. Odkryli, że po trzydziestu latach stały wzrost deficytu federalnego równy jednemu procentowi produkt krajowy brutto spowodowałby wzrost rocznych odsetek od kredytu samochodowego o dwieście dolarów. Ale to jeszcze nie wszystko. Średnie roczne odsetki od kredytu hipotecznego wzrosłyby o dwa tysiące trzysta dolarów. Badanie wykazało, że wzrost deficytu o jeden procent zwiększa inflację. Przeciętne amerykańskie gospodarstwo domowe straciłoby od trzystu do tysiąca dwustu pięćdziesięciu dolarów siły nabywczej rocznie po pięciu latach od trwałego wzrostu deficytu. Spłata długu narodowego obniżyłaby inflację, poprawiła wiarygodność kredytową Stany Zjednoczone Ameryki oraz zwiększyła zaufanie inwestorów i wzmocniła dolara na świecie.
Wydaje się, że zaufanie inwestorów do Stanów Zjednoczonych jest rekordowo wysokie. Obecnie dziewięćdziesiąt procent globalnych transakcji walutowych odbywa się w dolarach amerykańskich, a połowa światowego handlu jest fakturowana w dolarach ze względu na postrzeganą siłę i stabilność tej waluty. Globalne użycie dolara wzmacnia wzrost gospodarczy i bogactwo Stanów Zjednoczonych, bo rynki międzynarodowe preferują współpracę z amerykańskimi firmami. Dzieje się tak głównie dzięki gwarancjom Stanów Zjednoczonych, znanym jako pełna wiara i kredyt. Wendy Edelberg, starsza specjalistka do spraw ekonomii w Instytucie Brookingsa, wyjaśnia: pełna wiara i kredyt mają zapewnić pożyczającym rządowi Stany Zjednoczone Ameryki pewność, że wywiąże się on ze zobowiązań bez względu na okoliczności. To oznacza, że pożyczanie pieniędzy Stanom Zjednoczonym jest bezpiecznym wyborem. Ale ekonomiści śledzący przyszłość Stanów Zjednoczonych obawiają się, że niektórzy inwestorzy na świecie zaczynają tracić zaufanie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku agencja Fitch Ratings obniżyła ocenę kredytową Stany Zjednoczone Ameryki z powodu rosnącego długu narodowego. Częste spory w kongresie dotyczące podnoszenia lub odmowy podniesienia limitu zadłużenia również nie pomagały. Odmowa podniesienia limitu zadłużenia oznaczałaby niewywiązanie się z części zobowiązań i podważyłaby zaufanie do systemu kredytowego. Rating obniżono z A A A do A A plus. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku nastąpiło kolejne obniżenie ratingu przez Moody's, który zmienił ocenę kredytową Stanów Zjednoczonych z A A A na A A jeden. To mocno uderzyło w wiarygodność kredytową Stany Zjednoczone Ameryki na arenie międzynarodowej. Choć obniżka była niewielka, to pierwszy raz od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, gdy Moody's ocenił Stany Zjednoczone poniżej perfekcyjnie. To nie jedyny niepokojący sygnał dla globalnego zaufania do dolara. Udział dolara w światowych rezerwach stale maleje od szczytu pod koniec lat dziewięćdziesiątych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku dolar miał siedemdziesiąt procent światowych rezerw, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym już tylko pięćdziesiąt osiem procent. Im mniej inwestorzy ufają Stanom Zjednoczonym, tym wyższe są stopy procentowe od zadłużenia. Im wyższe stopy procentowe, tym trudniej krajowi utrzymać zadłużenie. Każdego roku Stany Zjednoczone będą bliżej niewypłacalności, co dodatkowo osłabi zaufanie inwestorów. To będzie początek bardzo błędnego i bardzo destrukcyjnego cyklu. Spłata długu prawdopodobnie od razu poprawiłaby ocenę kredytową Stany Zjednoczone Ameryki, przerwała cykl i wzmocniła globalne zaufanie do gospodarki. Nie uwzględnia to skutków sposobu spłaty długu. Są dwie metody lub ich połączenie, które byłyby bardzo trudne do zaakceptowania przez Amerykanów. Jednym z nich byłoby znaczne ograniczenie wydatków rządowych poza obsługą i spłatą długu.
To oznacza, że rząd musiałby zlikwidować główne programy federalne, a nie jedynie ograniczyć biurokrację. To oznacza cięcia wsparcia dla chorych, seniorów, szkół, szpitali, badań, dróg, telekomunikacji i infrastruktury, czyli podstaw społeczeństwa. Nie wspominając już o tym, że wojsko zostałoby poważnie pozbawione funduszy. Obecny stan świata sprawia, że brak najsilniejszej armii mógłby zagrozić bezpieczeństwu kraju. Inną możliwą odpowiedzią byłoby znaczne podniesienie podatków, aby pieniądze, które rząd Stany Zjednoczone Ameryki ma do dyspozycji na spłatę długu, znacznie wzrosły. Oczywiście podniesienie podatków do poziomu sześćdziesięciu czy siedemdziesięciu procent dla całej populacji byłoby niezwykle trudne dla ludzi. I to zakładając, że podatki zostałyby podniesione równo dla wszystkich, co jest mało prawdopodobne. Czy rząd może po prostu wydrukować więcej pieniędzy? Technicznie można by wydrukować tyle pieniędzy, by spłacić cały dług Stany Zjednoczone Ameryki, ale spowodowałoby to szybką inflację, a następnie hiperinflację. Inne kraje, które doświadczyły hiperinflacji, takie jak Zimbabwe, skończyły z papierową walutą, która była tak bezwartościowa, że w zasadzie wróciły do systemu wymiany barterowej. Dodatkowo ze względu na bliski związek między długiem Stanów Zjednoczonych a papierami skarbowymi, większość ekonomistów uważa, że całkowita spłata długu to w ogóle fatalny pomysł. Musielibyśmy przeorganizować funkcjonowanie całej światowej gospodarki i pozostawić instytucje finansowe bez pewnego miejsca do deponowania swoich pieniędzy. Stany Zjednoczone ostatni raz były bez długu w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku przez tylko dwa lata. Był to czas niższego zaawansowania finansowego, słabszej integracji rynków światowych i większego ubóstwa. Spłata całego długu teraz wywołałaby wiele problemów. Czym wtedy rezerwa federalna zarządzałaby inflacją i bezrobociem? Nie mogłaby już sprzedawać papierów wartościowych. A co z ubezpieczeniem społecznym i bankami na całym świecie? W co bezpiecznego zainwestowaliby pieniądze klientów i emerytów, jeśli nie w amerykańskie obligacje skarbowe? Obecnie nie ma podobnego instrumentu finansowego ani bezpiecznej inwestycji. Obecnie szybki wzrost długu narodowego osłabi zaufanie do obligacji skarbowych. I dlatego w naszym interesie jest obniżenie długu, a nie całkowite jego wyeliminowanie. Profesor Kyle twierdzi, że byłaby to bezprecedensowa międzynarodowa katastrofa dotycząca głównej waluty rezerwowej świata. Nie wiemy, co by się stało, ale na pewno nie byłoby to dobre. Ważniejszy od kwoty zadłużenia jest stosunek długu do produkt krajowy, brutto. Chociaż dług publiczny i dług osobisty funkcjonują w pewnych aspektach bardzo różnie, nadal nie chcesz być winien znacznie więcej pieniędzy niż zarabiasz.
Stany Zjednoczone zapłaciły trzysta czterdzieści pięć miliardów dolarów odsetek w dwa tysiące dwudziestym roku, sześćset pięćdziesiąt dziewięć miliardów w dwa tysiące dwudziestym trzecim oraz osiemset dziewięćdziesiąt dwa miliardów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, co oznacza, że amerykańskie odsetki od długu przewyższają cały budżet wojskowy Stany Zjednoczone Ameryki. Dobrą wiadomością jest, że nic nie wskazuje, by świat miał stracić zaufanie do zdolności rządu Stany Zjednoczone Ameryki do regulowania zobowiązań czy przyszłości amerykańskiej gospodarki. Wygląda na to, że obecne astronomiczne zadłużenie kraju na razie nie jest problemem, ale na horyzoncie pojawiają się pewne niepokojące sygnały. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty był jednym z pierwszych, gdy wstrząs na giełdzie powiązano ze spadkiem zakupów amerykańskich obligacji skarbowych. Zwykle obserwuje się wzrost. Były dyrektor Biura Budżetowego Kongresu, Douglas Holtz-Eakin, uznał to za bezprecedensowe. Pieniądze po raz pierwszy w mojej pamięci uciekły z Stany Zjednoczone Ameryki w poszukiwaniu bezpieczeństwa, zamiast do Stany Zjednoczone Ameryki po bezpieczeństwo. Ludzie często inwestują w amerykańskie obligacje skarbowe podczas kryzysu, bo uchodzą za bardzo bezpieczne. Gdy rynek akcji wydaje się niestabilny, ludzie wybierają obligacje. Ku zaskoczeniu ekonomistów, tym razem tak się nie stało, co może tłumaczyć, dlaczego dolar amerykański wciąż traci wobec innych walut, jak euro. To może wyjaśniać, czemu jedenaście krajów przestało używać dolara jako waluty rezerwowej. Mimo że Stany Zjednoczone Ameryki nadal uchodzą za solidną gospodarkę, część międzynarodowych graczy straciła wiarę w ich stabilność i przyszłość. I jak ostrzegało wielu ekonomistów, dług nie stanowi większego problemu, dopóki nim nie zostanie, a wtedy może nagle stać się ogromnym problemem. Spłata długu narodowego wydaje się korzystna, lecz kryje się za tym groźniejszy scenariusz, którego nie wolno lekceważyć. Obejrzyj, co jeśli gospodarka Stany Zjednoczone Ameryki się załamie, by dowiedzieć się, co się stanie, gdy Ameryka zbankrutuje, lub kliknij w inny film.